Restauracja radiowa. szesnaście lat y, wspólnych chwil, wspólnych uśmiechów, wspólnych radości. To miejsce wypełnione ludźmi, którzy kochają to miejsce, którzy tworzą to miejsce. Dziś to miejsce smutne, puste cztery ściany. To dzięki Wam jesteśmy tutaj i to dzięki Wam chcemy być tutaj. Ważną częścią restauracji radiowa są pracownicy. To oni dla Państwa tworzą wyśmienite dania, przygotowują drinki, robią kawę. Państwo obsługują. Dziś pracownicy są bez pracy. Dziś walczymy o miejsca pracy dla nich, o ich przetrwanie. Nie pozwólcie nam się zamknąć.
Marzę o tym, by mógł wrócić i ugotować coś dla was. Nie pozwólcie się nam zamknąć.
Chcę jeszcze spotkać się z wami przy naszym barze. Nie pozwólcie się nam zamknąć.
Chcę wrócić do Was i móc zaproponować Wam coś z karty. Nie pozwólcie się nam zamknąć.
Chciałbym wrócić do pracy i zaserwować Wam nowe letnie menu. Nie pozwólcie się nam zamknąć.
Dzisiaj to Państwo możecie nam pomóc. Przygotowaliśmy dla Państwa ofertę Bon na Przyszłość. Będą mogli Państwo zrealizować ten bon w czasie, kiedy już będzie normalnie. A zakup tego bonu pozwoli nam przetrwać najbliższe dwa miesiące. Nie pozwólcie nam się zamknąć.